Dobra. Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Kochani, witam dzisiaj osoby spod znaku bliźniąt na czytaniu ogólnym na miesiąc sierpień, wrzesień. Zobaczymy, co tarot zechce przekazać tu, jakie wskazówki, kochani, jakie sugestie, moi drodzy, i zobaczymy, jakie energie będą Wam towarzyszyć w sierpniu i we wrześniu. Tak, taki przełom. Moi drodzy, wchodzicie do tego okresu z kartą Sprawiedliwość. No powiedziałabym, że dla niektórych osób to jest po prostu sugestia od tarota taka, że jeżeli macie jakieś sprawy urzędowe, kochani, do załatwienia, to jest dobry czas, żeby coś dokończyć. Być może w urzędzie, jeżeli ktoś coś zaczął, albo po prostu sprawy, które są do załatwienia, które przyjdą do Was, należy nie zwlekać i po prostu udać się do urzędu. Ale i to załatwić. Kochani, ale dla innych osób powiedziałabym w ten sposób, że być może macie taką sytuację, że jakaś sprawa, może nawet niezwiązana z urzędami, na przykład z uczuciami, z waszym życiem, z emocjami. Coś wam się nie udało, kochani, i to wprowadziło was w taką ciemność. I karta tu sugeruje, żeby wyjść, kochani, z tej ciemności i zwrócić się ku jasnej stronie życia, tak? Po prostu to jest dobry czas i dobry moment, tak? Zrównoważyć za i przeciw, jak tu jest na tej wadze pokazane, co jest ważne, a co mniej ważne, nad czym już nie należy się zastanawiać i po prostu starać się pozytywnie patrzeć w przyszłość. Kochani, ponieważ dlatego, że pojawiła się tu karta piątki kielichów, tak? I ona mówi, że jakieś sytuacje, jakieś sprawy źle poszły. Sprawiły wam ogromną Kłopot, tak? Ogromny kłopot. To są to właśnie te trzy kielichy takie przewrócone, które oznaczają stracone być może uczucia, stracone jakieś zadowolenie, coś, co Was po prostu na ten moment przygnębia. I karty sugerują właśnie tutaj przy tej właśnie sprawiedliwości również, kochani, że należy to pozostawić, tak jakby odciąć, pozostawić. Trudno, mleko się rozlało i po prostu iść dalej. Z tego względu, że tu są dwa kielichy, czyli one symbolizują tutaj te kielichy, właśnie sytuacje, sprawy, które tak jakby przed Wami się otworzą lub już się otwierają, kochani. I warto swoją energię całą zwrócić na te pozytywne sytuacje, tak? Na te pozytywne sytuacje, kochani. I negatywy, jakieś sytuacje niejasne pozostawić za sobą, tak? Oczywiście trzeba to jakoś rozwiązać, być może przepracować, w zależności od sytuacji, ale tarot sugeruje, to co już się rozlało, już nie ma co zbierać, trzeba iść do przodu i zająć się, kochani, i tak też będzie, moi drodzy, bo tu jest karta wyboru, dwie monety, one mówią o wyborach, tak? To jakby nawiązując do tej sytuacji, kochani, podejmiecie ten wybór, zostawicie, jeżeli coś Was przygnębiało, coś było nie tak, kochani, cokolwiek by to było, czy to było w pracy, moi drodzy, czy to się z uczuciami, z emocjami, moi drodzy, to zostanie podjęta decyzja właściwa, kochani, żeby po prostu to zostawić i iść dalej ku jasności, tak? Ale to też może być tego typu sytuacja dla innych z kolei osób, że będziecie mieć propozycję drugiej pracy, na przykład dodatkowej, dodatkowe zarabianie. To też, kochani, może być taka sprawa. Dla innych osób to może być na przykład podjęcie decyzji, kochani, czy na przykład podjąć drugi kierunek studiów albo jakieś douczanie, moi drodzy. To są tego typu sprawy. Wybory, tak? Ale tutaj jest... To nie jest jakiś wielki dylemat, tak? Oczywiście wymaga zastanowienia, ale moi drodzy, raczej to jest sytuacja, która powinna, karty sugerują, że należałoby podjąć pewne decyzje jak najbardziej, przecież nie można wam niczego narzucić, tak? Ale tu zostanie podjęta decyzja, która wam przyniesie tak jakby ulgę, tak? Kochani. I tu następną kartą jest bardzo piękna karta As buław, kochani. Ona mówi o tym, że jeżeli nawet ktokolwiek z was z jakiegoś powodu przykrego Jak to w życiu stracił, moi drodzy, taką pewność siebie, stracił żar taki wewnętrzny. Moi drodzy, to tutaj można oczekiwać, że ten żar zostanie odzyskany. Oczywiście dzięki podjęciu odpowiedniej decyzji przez Was, tak? Żeby właśnie ten żar pobudzić, kochani. I to jest pokazane chęć do działania, duże możliwości, pokłady w Was różnych możliwości, kochani. A tu mamy, które będzie można zrealizować poprzez działanie, tak? Tu mamy kartę następną dla Was, dwa kielichy, moi drodzy. Ona może się tyczyć takiej sytuacji właśnie porozumienia między mężem i żoną, między partnerem i partnerką, tak? Bo przecież nie wszyscy mają śluby, ale porozumienie dwóch osób, takie dogłębne. Być może były jakieś sytuacje kłopotliwe, niekomfortowe, ale tu jest przedstawione pełne zrozumienie. Moi drodzy, ale to też może się tyczyć na przykład, bo to jest partnerstwo pokazane, tak? Porozumienie dwóch partnerów, partnerstwo zawodowe, moi kochani. To może być na przykład porozumienie się w pracy, kochani, w sprawach jakichś tam kłopotliwych. To jest dobra współpraca dwóch partnerów biznesowych, ale nie tylko chodzi o taki własny biznes, o to też, kochani, ale również w pracy, tak? Moi drodzy, a tu mamy siłę, przepiękną kartę, moi kochani. I tu wy będziecie mieć dość siły na to, że jeżeli jakieś sprawy macie, które trzeba przeprowadzić, które trzeba uporządkować, moi drodzy, to w was jest siła. Być może taka być sytuacja, że macie więcej siły niż nawet wam się wydaje. Po prostu jesteście w stanie przejść. Tu nie są jakieś wielkie problemy, nie widzę tutaj w kartach, ale kochani, do każdej sprawy, żeby po prostu ją załatwić, żeby rozwiązać, żeby poczuć zadowolenie, to trzeba mieć siłę wewnętrzną. I wy, moi drodzy, jak powiedziałam wcześniej, tą siłę macie. I macie nawet, kochani, powiedziałabym, bo tak jest, człowiek ma więcej czasem siły niż nawet mu się wydaje. Jest w stanie pokonać jakieś trudności, mniejsze, większe, to w zależności od sytuacji, jaką posiadacie. Tak? Siła będzie tak jakby, moi drodzy, siłą, taką przewodnią siłą u Was na przełomie tego sierpnia i września, kochani. A intuicja też Was nie zawiedzie, kochani. I dobrze by było się ku niej zwrócić. Moi drodzy, tutaj jest dla Was karta siódemka buław, która mówi o tym, że też będziecie stawiać pewne granice, pewnym ludziom, pewnym sytuacjom, tak? Dla Was już niekomfortowym, tak? Po prostu tu jest jakby właśnie dzięki tej sile, moi drodzy, Tak uzyskacie taką świadomość, że właściwie są wokół Was osoby, sytuacje, które na przykład osoby zbyt mocno ingerowały w Wasze życie, tak? Ale Wy po prostu już na ten moment, powiedzmy, to już można podciągnąć pod wrzesień, będziecie tacy pełni wiary, pełni siły i będziecie doskonale sobie zdawać z tego sprawę, jak chcecie poprowadzić to swoje życie. I tu trzeba postawić granice pewnym osobom, na przykład, taki pierwszy przykład, które no po prostu wydaje im się, że wiedzą lepiej od Was, jak pewne sytuacje wasze życiowe, czy wasze życie powinno wyglądać. A tak naprawdę to Wy wiecie najlepiej, kochani. I tu musicie postawić granice. Kochani, a to też może się odnosić do sytuacji, tak? Bo na przykład jakaś sytuacja, która Wam nie odpowiadała, to po prostu trzeba pewne sytuacje, kochani, zakończyć. Po prostu to, co już Wam nie służy, tak? To jest właśnie takie stawianie granic, tak? Dla własnego tak jakby dobra i dla własnej wewnętrznej wolności. Moi drodzy, następną kartą dla Was jest dziewiątka mieczy, kochani, bo to są negatywne myśli, tak? Dręczące negatywne myśli, tak przebiegające, kochani. I to może być u Was w pewnym momencie się pojawić, tak? Bo to może być tego typu sytuacja, że jeżeli postawicie komuś granicę, to ten ktoś na początku nie bardzo będzie umiał to przyjąć do wiadomości i może wzbudzić w was taki lęk, kochani, że poczucie winy, więc musicie zwrócić uwagę, że jeżeli to są tylko myśli, tak? Tylko myśli, kochani, to starać się po prostu, bo to jest tak jakby czarowictwo, negatywne myśli, to starać się po prostu te myśli negatywne, kochani, przekierować na pozytywne, tak? Bo w zasadzie myśli człowieka to często czynią właśnie go takim przygnębionym, nieszczęśliwym, a jak dobrze tak się zastanowić, to myśli płyną i przepływają i odchodzą, tak? I trzeba czasami po prostu na nie zwrócić uwagę, tak jak najbardziej, i dotrzeć, dlaczego tak właśnie przychodzą do Was myśli, nie dlaczego przychodzą, tylko jakie to są myśli i się pozbyć ich, kochani, tak? A jeżeli na przykład by była taka sytuacja, że sami byście nie potrafili tego zrobić, bo może taka być, to moi drodzy, może warto się zwrócić do osoby, która po prostu zna się po prostu na takich sytuacjach, w jakiś sposób po prostu przeanalizować pewne myśli i jak się tego pozbyć, kochani. I tak się właśnie stanie, moi drodzy, tylko trzeba będzie troszeczkę może nad pewnymi sprawami podpracować, tak? Przede wszystkim nad tymi myślami. Tak się stanie, bo pojawiła się nam tutaj, moi drodzy, szóstka denarów, to jest Karta mówiąca o równowadze. I ona tak jakby jest potwierdzeniem tutaj, moi drodzy, bo mogła być taka sytuacja u Was, sytuacje w życiu, że zbyt wiele dawaliście z siebie, nie otrzymując w zamian nic, tak? To może się, kochani, tyczyć nie tylko finansowych spraw, też, ale nie tylko. Może się tyczyć emocjonalnych spraw, uczuciowych, więc trzeba zwrócić uwagę na to, żeby po prostu zadbać o tą swoją równowagę, bo kochani, wszechświat lubi równowagę, bo jeżeli zbyt długo ktoś tkwi w takiej sytuacji, że jest tylko dawcą, a ktoś bierze od niego różnego rodzaju rzeczy, tak jak powiedziałam, finanse to mogą być, prawda, to mogą być emocje, to może być energia pobierana z człowieka, to moi drodzy, to następuje brak równowagi, a trzeba za wszelką cenę dążyć do równowagi i wtedy samopoczucie zdecydowanie się poprawia, tak? I tutaj może trzeba będzie też odpierać jakieś sytuacje, że po prostu poczujecie, że ktoś zbyt dużo od Was brał i po prostu, a w zamian nie otrzymywaliście nic. Trzeba będzie doprowadzić do takiej sytuacji, kochani, to może być w pracy, to może być w rodzinie, że po prostu musi być dawanie i branie, takie wzajemne uzupełnianie tych właśnie kwestii. Dawanie i branie, tak? Musi być równowaga. To jest bardzo ważne. Moi drodzy, i dzięki temu, jak odzyskacie tą równowagę, a jest tutaj duże prawdopodobieństwo, kochani, jeżeli to przemyślicie, to moi drodzy, czekają Was nowe sprawy, kochani. Bo tu się pojawił as mieczy, który mówi, to jest ostatnia karta z układu na ten okres, kochani. I as mieczy mówi w ten sposób. Czeka cię, mój drogi bliźniaku, nowa propozycja w pracy, jeżeli ktoś na taką czekał, a jeżeli w pracy obecnej, moi drodzy, coś działo się nie tak, to czeka cię nowe rozwiązanie, nowe sytuacje, nowe projekty i nowe spojrzenie na swoją pracę, tak? Tak, żeby po prostu uzyskać zadowolenie, kochani. I to może się tyczyć to też do całokształtu życia, kochani, że czekają Was nowości, które będą Was satysfakcjonowały i przynosiły Wam szczęście. Moi kochani, ja serdecznie Wam tego życzę, moi drodzy. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.